Hej, to druga część, jak mnie prosiliście. Yy, teraz dojdziemy chyba hmm, sześćdziesiątki może. Jak tam chcecie. No dobra, co tu się dzieje? On tak dziwny, bo przestał jakby tak skakać. Hmm, ale za co to drży? Trzeba zmienić. O, taki robocik też będzie fajny. No dobra, to ja na chwilkę przestanę mówić. Wy możecie sobie patrzeć. Ojej, co się stało z tym robotem tam? Ojej, on spada. Ale chyba nic się nie stanie. <clears throat> A no i ta aplikacja w ogóle chyba nie ma dźwięku. <clears throat> Dobra, <clears throat> dobijamy do pięćdziesiątki. Coś się będzie wyglądało inaczej? Nie. <clears throat> Ani się nie porusza, ani nic. Nie fajnie. Nawet nie skacze. Nie wiem, może to był po prostu taki jakby przebłysk, że już go potem nie będzie. Nie wiem. Hmm. A no i mam ten taki trochę kaszel albo chrypę. No, przepraszam. Może trzeba byłoby <clears throat> ulepszyć to tak, żeby było bardziej symetrycznie czy coś, bo na przykład tutaj są mięśnie, a tutaj już nie widać mięśni. Może o to chodzi? Bo to się tak, to lewe, znaczy, no tak, to lewe to się tak zgina, a to prawe nie. Może o to chodzi?
O, dobra, oj. W ogóle już doszli. No dobra. Coś tu wygląda... Ej, no wygląda inaczej. Może trzeba. Tak. I tak. Tak? Nie, tam już był. Hmm. No to co dałoby się tutaj może tak? O, może tak. W sumie byłoby dobrze, to jeszcze można byłoby tak trochę wydłużyć. <clears throat> Jest okej. No to pa.